Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj jest 4 maja 2023 rok. Jestem wraz z moim kolegą, który właśnie teraz sonduje na eliminacjach do finału Karpiowej Ligi Mistrzów organizowanej przez Fundację Pomorskie Zrzeszenie Wędkarskie. Jest pierwszy dzień, tak jak widzicie, namioty rozbite, Paweł już sonduje. Ja tutaj na brzegu staram się ogarniać, czekam, aż on wróci. Przedyskutujemy tematy, będziemy powoli wywozić zestawy, sondować kolejne miejscówki. I tak do skutku, aż wywieziemy 4 wędki. Pogoda jest chłodno, przed chwilą wyszło słońce, rano padał deszcz. Ogólnie woda jest zimna, nie widać zbytniej aktywności ryb. Nie chcę tutaj długiego wstępu robić, bo chcę się brać jak najszybciej do pracy, dlatego zapraszam Was do tego filmu. Mam nadzieję, że na zbiorniku pzw, bo jesteśmy na zbiorniku pzw, uda nam się złowić punktowane ryby. No i doprowadzi nas to do tego, że awansujemy do finału, który tam odbywa się we wrześniu. Zatem trzymajcie kciuki i oglądajcie ten film. Pozdrawiam Was.
Moje dwa zestawy są z prawej strony, tak jakby naszego stanowiska. Jeden z zestawów to jest o tutaj ten, o tutaj taki markerek wystaje. Tam na tym markerze jest wypłycenie na jakieś 2 metry i staram się obłowić tą górkę moją lewą wędką. Tam było wczoraj zanęcone troszkę miksu R, czyli rzepik konopie, parę pociętych w pół kulek. No i tam na szczycie tej górki był postawiony zestaw. Dzisiaj minęła rano prawie doba, wprawdzie nie cała, bo zestawy wywieźliśmy dość późno. I lekko skorygowałem położenie tego zestawu, bo przyciągnąłem go, wywiozłem go, nie przeciągałem, bo wymieniłem przynętę na świeżą i postawiłem go na spadzie do między wyjściem na tą górkę a dołem, tak jakby. Tam na głębszą wodę. No jak na razie jest godzina 16 z minutami bodajże. Nie przyniosło to rezultatów, no ale jest drugie miejsce tak jakby w jednym polu nęcenia, bo nie rozsypywałem tego wczoraj tak strasznie punktowo, tylko raczej tak właśnie bardziej troszkę obszarowo. Ale tak jak mówię, z tego zestawu nic nie wzięło. Teraz przejedziemy sobie troszkę w prawo, będę się starał, żebyście też to widzieli, bo w sumie niedaleko jest tutaj taka fajna, bardzo blisko stanowiska sytuacja, która wygląda mniej więcej tak. O. Tutaj widzicie, przed nami wyspa jest i na lewej stronie tej wyspy leżał jeden z moich drugich zestaw. I on tam też leżał od wczoraj, od godziny 15, bo to był ostatni nasz wywieziony zestaw. Tam było też bardzo delikatnie zanęcone, bo tam poszła kukurydza banan do PVA, a na włosie były dwa ziarka kukurydzy banan i orzech tygrysi Seeds Shock XXL Sweet. Też to nie dało brania przez tą pierwszą dobę. Doszliśmy z Pawłem do wniosku, że może skoro nie z tamtej strony tego przesmyku, który tu w prawo się rozciąga wkoło tej wyspy. Też niedużo skorygowałem to, bo z drugiej strony przesmyku, o, w tym momencie tam się rybka plusła. To jest jak ten pas trzcin wychodzi. O, tutaj sobie go, o ten pas trzcin. O, i o, w tym miejscu jest drugi zestaw.
Ten spod wyspy. Przynęta nie jest zmieniona. Taktyka nęcenia jest zmieniona delikatnie, bo poleciała tam zamiast kukurydzy sama konopia, jakieś pół kilograma. Wstawione w to przynęta, po prostu patrząc z pontonu w lukę koło tych suchych trzcinek tam w wodzie, stąd tego nie widać, ale wyrastają świeże trzcinki i tam to jest postawione. Jeśli chodzi o moje miejscówki, to było wszystko. Mija już teraz doba, odkąd my mamy zestawy w wodzie. Ponad doba samych zawodów. No jak na razie mamy 0, piękne i okrągłe. Niemniej jednak, jak to na PZW bywa, no nie poddajemy się. Mamy dużo pomysłów w głowie, bo jako tako stanowisko, jeśli chodzi o jakieś tam ciekawe miejscówki w wodzie, jest bardzo różnorodne i naprawdę można ich wytypować wiele. No ale nie jesteśmy w stanie wszystkich obłowić, ani też nie chcemy co 2 godziny zmieniać na 2 godziny miejsc. Dlatego to już zostanie być może nawet do jutra. Być może tylko jedną z moich wędek zmienię w inne miejsce. No i dalej będę czekał na branie. Także powiedzieć mogę tyle. Pozostajemy w kontakcie.
Witam Was na początku trzeciej doby, czyli ostatniej doby naszych zawodów. Wczoraj nic nie nagrywałem, jeśli chodzi o jakieś wejścia i mowę. Dlatego teraz chciałbym Wam coś opowiedzieć więcej, co tu się dzieje w ogóle. A dzieje się i się zadziało w sumie tej nocy, która właśnie minęła, bo jesteśmy po porannej wywózce przedostatniego poranka. Jest sobota. Tej nocy około 23 kilka pików na mojej wędce. Tutaj pozmieniane troszkę były te miejsca, co widzieliście na początku, było całkiem z drugiej strony. W każdym bądź razie kilka pików, dociągnięcie, szybka tutaj decyzja, w sumie sugestia Pawła, bo on ma większe doświadczenie, jakby nie patrzeć w łowieniu na takich zbiornikach, żeby to przewieźć po prostu, że to mogło być branie. Szybka zmiana przyponów, korekta, skrócenie włosa. No i dwa słowa Pawła. Jeśli tam ryba jest, to na pewno weźmie, bo teraz jest już odpowiedni przypon. No i faktycznie tak się stało. Godzina 2:30 była około. Ostry wyjazd, już spaliśmy. Potężny, potężny wyjazd. Ponton, hol, troszkę zielska, troszkę tam problemów z bezpiecznym klipsem w tym zielsku, ale wszystko się szczęśliwie zakończyło. Rybę wyholowałem. Tutaj Paweł mi na brzegu to wszystko odebrał ładnie do worka, no i czekaliśmy do rana do sędziów. Szósta z minutami przyszli sędziowie i waga pokazała 7 kg, więc włączamy się do rywalizacji tą rybą. A co ciekawsze, jeszcze o 5 mieliśmy branie u Pawła, też potężna rolada. Z tym, że zaczęliśmy się trochę tutaj motać z pontonem, bo ponton mamy tak jakby, ciężko mi to powiedzieć, jak wy tego nie widzicie, ale nie jestem w stanie nagrywać na polu, bo jest wiatr. Ponton mamy tutaj, branie było tam, z tamtej strony takiego naszego cypla. I decyzja była podjęta, że Paweł podpłynie pontonem, ja mu podam wędkę. W tym czasie ryba gdzieś tam zaparkowała. Już jak ja dobiegłem do tej wędki, on dopłynął, ryba już nie wyciągała zestawu dalej, po prostu przestało jechać i Paweł podniósł wędkę, przekazałem mu ją, od razu było pusto, nie?
Tak to się skończyła ta walka. I to jest taka kiepska informacja, bo dwoma rybami bylibyśmy już na podium. Jeśli ta ryba byłaby kwalifikowana, a to był odjazd na tyle znaczny, że myślę, że ten karp, no bo myślimy, że to karp, miał te 4 kg, co łącznie by nam dało 11 kg już hipotetycznie i miejsce na podium i eliminację do finału. Ale jest jak jest. Ja przed momentem wróciłem z wody, wywoziłem zestaw. Też jest bardzo ciężko wywozić. O dzisiaj zmiana pogody, ja jestem wyubierany jak Eskimos. Już nie mam za dużo tam w torbie ciuchu, żeby jeszcze na siebie nałożyć. I jest dość chłodno, nie? Dlatego siedzę w brolce, nagrywam to w brolce wejście. A Paweł walczy teraz, on znowu na wodzie, też jeden z zestawów przewozi. Jeden z zestawów przewiózł jako pierwszy tam po 7 z minutami, zaraz po kawce porannej i czekamy. Jeśli chodzi o wczorajszy dzień, dużo analizowaliśmy wodę, czy są jakieś spławy, jakieś takie historie. No, Paweł zobaczył jeden spław, ale to też w takim miejscu, że nie zdecydowaliśmy się, jakiś trzmiel mi tu, nie zdecydowaliśmy się na przewiezienie tego w to miejsce, to było na otwartej wodzie, a raczej skupiliśmy się teraz już całkiem wszystkimi, już teraz jak Paweł przewieźć wszystkimi czterema miejscami na miejscówkach przy brzegu, raczej przy trzcinach lub przy podwodnych roślinach, bo ich jest naprawdę mega tutaj. To też jest utrudnienie, jak w nocy wywoziłem, nie miałem markera. Jest pas trzcin, jest pas trzcin i w środku jest taki korytarz. Trafić ten korytarz do lampki, powiem wam, że masakra, mimo że wiesz, gdzie to jest. Dokładnie postawić tam zestaw, oczywiście zestaw z PV-ką. Mam tutaj takie PV-ki awaryjnie porobione. To jest taka PV-czka kukurydzy, losowo Paweł na pontonie ma rzep i konopie. Ja tutaj mam jakąś kukurydzę, morwę. Podpinamy to pod każdy zestaw, bo nie chcemy, aby zestaw przy opadaniu nam się tam gdzieś zahaczył o jakąś tą roślinność pod wodą, która już dość bujnie wyrasta. Słuchajcie, ostatnia doba przed nami, tak? No, wierzymy w to, że złowimy jeszcze tą jedną rybę. Tak naprawdę takie są wyniki, że wszystkie drużyny na ten moment są w stanie włączyć się do rywalizacji, znaczy włączyć, no wszystkie drużyny są w rywalizacji. Wszystkie drużyny są w stanie zająć jedno z pierwszych trzech miejsc, które premiuje właśnie do finału. No bo taki cel jest tych eliminacji po prostu. Poza tym spędzamy miło zasiadkę. Tutaj więcej nie będę wam przedłużał. Po prostu się ubraliśmy, przewieźliśmy, zjedliśmy śniadanie. Paweł już nawet wypił kawę, ja sobie dopiero kawę zrobię teraz pewnie. No i patrzymy się w centralki, trochę w wodę i czekamy na branie.
To wejście myślę, że już się zakończy. Mam nadzieję, że się zobaczymy przy rybie. Przynęty, zanęty. To może później tam gdzieś to nagram, bo jeszcze szczerze mówiąc tego nie nagrywałem, bo cały czas, cały dzień wczorajszy spędziliśmy na a trochę pogaduchach, a trochę analizie wody, więc po prostu nie nagrywałem, odpuściłem sobie. To wszystko. Trzymajcie kciuki. No i tyle. Widzimy się w kolejnym wejściu, może z rybą, a może dalej na pogaduchach.
6:30 po ostatniej nocy. Sędziowie właśnie odeszli, zważyli nam rybę 8800. Dzięki temu wskakujemy na drugą pozycję. Zasadniczo czy to jest pierwsze, czy to jest trzecie miejsce, to nie ma znaczenia, bo te pierwsze trzy miejsca jadą na finał International Carp Champions League we wrześniu, więc jeszcze idziemy chwilkę się położyć. Wszystko mokre, więc będziemy zbierać Majdan. No i tyle, tak króciutko w kontakcie. Godzina 8:00 jest <clears throat> niedziela. Zostało 2 godziny łowienia. Tak, we wcześniejszym króciutkim wejściu widzieliście, po prostu po drugiej rybie awansujemy na drugie miejsce, co na ten moment daje nam awans do finału na wrzesień. To pewnie będzie ostatnie wejście, dlatego pokrótce już nie będę pokazywał, ale opowiem, jeśli chodzi o przypony, jak to wyglądało, bo po prostu się strasznie, strasznie jeszcze chłodziło. Temperatura z, nie wiem, 5-6 stopni, wiatr się zmienił. W każdym bądź razie u mnie na obu wędkach, znaczy najpierw na jednej wędce miałem branie na dwa ziarka kukurydzy ananas podpiętej pop-upem, bodajże Scopex, tak, pop-upem Scopex. Na drugiej wędce dwa ziarka kukurydzy, też ananas, podpięte połówką pop-upa truskawka.
Z jakich firm korzystam, to bez wątpienia wiecie, więc tutaj nie będę już tu więcej się rozwodził. Zwykły, prosty przypon. No i tak to wyglądało. Haczyk numer 4. Ta cała moja przynęta nie była duża, ale jest naprawdę zimno. Paweł dzisiaj to branie w nocy miał na kulkę. Nie wiem dokładnie, jaki to był smak, bo w sumie nie patrzyłem, co on tam zakładał. Znaczy widziałem, jak zakładał, bo on to robi wszystko w pontonie, ale nie patrzyłem, co tam pisze na tym pudełeczku. W każdym bądź razie, no bez wątpienia te miejsca, które wytypowaliśmy, no dały jakiś tam rezultat. Chcę też tu bardzo nadmienić, że to jest woda pzw. Jest bez wątpienia bardzo dużo eksploatowana, jeśli chodzi o wędkarzy. Takich, <laughs> gdzie niekoniecznie ta ryba po złowieniu wraca z powrotem, więc wydaje mi się, że jak złowienia karpia 7 kg i 8,5 kg to jest jakiś tam przedział tych wag, gdzie ten karp musiał naprawdę uważać parę lat, żeby do tego momentu urosnąć. Na ten moment drużyna z pierwszego miejsca, czyli tutaj Foxa Team, lokalna drużyna, bo oni stąd pochodzą, łowią na tym zbiorniku. No ale też i wynik mają, szacun panowie, Amur tam prawie 18 kg, co już wtedy nie musieli, wcześniej jakiś karp tam 9, jakiś 10. To jest jak na razie jedyna w ogóle drużyna, która zdobyła komplet ryb, więc tym bardziej panowie gratulacje. No i co, i będziemy pewnie dalej razem walczyć we wrześniu. O przyponach w takim razie powiedziałem. Ogólnie o zbiorniku, tak mówię, pzw. Więc z efektu jesteśmy jak najbardziej zadowoleni, a tak mówię na samym początku filmu, cel tej zasiadki jako taki jest jeden. Zająć pierwsze z trzech miejsc, bez znaczenia które, bo te właśnie trzy miejsca dają wyjazd na finał International Carp Champions League. Jeśli więcej nie złowimy ryb, to już nie będę robił kolejnego nagrania, bo jest godzina 8, a dopiero robimy herbatę do jakiegoś śniadania. No i później zabierzemy się za zwijanie tych, mamy dwa namioty, naczynamy od ibrolkę i tak dalej, te pontony i tak dalej, te wędki musimy wypłynąć, bo miejscówki, o właśnie miejscówki. No miejscówki mamy bardzo blisko, mimo że mogliśmy tu pływać daleko, to mamy, nie wiem, ja miałem branie max 80 metrów, Paweł miał dzisiaj branie z wystającego pasa trzcin jakieś 10 metrów, 15 od brzegu, więc no tu podeszliśmy bardzo taktycznie, jeśli chodzi o no skupienie się, gdzie ta ryba może być, niż jakieś tam nęcenie jej, bo jest zimno. To dało pożądany efekt. Wracając do tego wejścia, jeśli więcej ryb nie będzie, już się więcej w tym filmie nie zobaczymy, także ja z tego miejsca Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za oglądnięcie kolejnego już filmu. No i co? I pewnie się zobaczymy we wrześniu, jeśli chodzi o dalszy ciąg tej serii tych zawodów na finale. Pozdrawiam Was serdecznie.
Wprawdzie z wami już się pożegnałem, ale jeszcze z Pawłem tutaj postanowiliśmy dla was nagrać krótką informację, jak to u Pawła, jeśli chodzi o przynęty, wyglądało, także oddaję głos Pawłowi i posłuchajcie.
No to witam Was serdecznie. Ja się nazywam Paweł Popowicz. Jeśli chodzi o to, jakich przynęt używaliśmy, no to wiadomo, Mateusza ziarna tutaj weszły w grę, na pewno konopie zrobiły fajną robotę. Natomiast jeśli o mnie chodzi, to oczywiście kulki proteinowe, zanętowe, do nęcenia na haczyk haczykowe. Akuratnie tego karpia złapałem na kulkę na miksie mlecznym, słodkim. Natomiast do zanęcania użyłem kulek na miksie rybnym. Większość moich kulek rybnych jest zrobiona na mączce LT, więc właściwie tutaj nie ma zbytnio o czym mówić. Jeśli chodzi o złowienie tej ryby, to była ciekawa sytuacja, gdyż pierwszej nocy, czy tam drugiej, mieliśmy ładny odjazd. Troszeczkę spanikowaliśmy. Tutaj wchodzi nasze ostatnie słabe przebywanie nad wodą. No i co wam mogę powiedzieć? Drugim razem zimna krew już była. Po tym nieudanym pierwszym odjeździe drugi odjazd już był ok, dokręcony mocniej hamulec, ryba pojechała przez wodorosty. Na szczęście to trzcinowisko, co widzicie tutaj za nami, ominęła, o dziwo. Później hol krótki z pontonu. Ryba troszeczkę później zaczęła odjeżdżać na otwartą wodę, więc tam się wyszalała. Także bardzo pozytywnie to wyszło. Mamy dwie ryby, ponad 7 kg i ponad 8 kg, właściwie prawie 9, tak, bo 8800, więc bliżej dziewiątki.
8800.
Jak na tą wodę PZW, naprawdę trudne łowisko i myślę, że tutaj wynik nas satysfakcjonuje.
No bez wątpienia. Bez wątpienia.
Tak. Także myślę, że z mojej strony to tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie. Oddaję głos Mateuszowi jeszcze, a my się może jeszcze gdzieś zobaczymy kiedyś nad wodą.
No ja już dużo nie mam do powiedzenia, bo się z wami żegnałem, także trzymajcie się i jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiamy serdecznie.
No, cześć.